Państwo w państwie, Przemysław Talkowski, witam bardzo gorąco. No to jest fenomen. Jednak Polsat nie ma faktycznie, tak jak Agata Młynarska mi powiedziała wcześniej, wielu talk show, nie ma jakichś programów publicystycznych, ale ten program, no to jest jednak jakiś ewenement. Pomógł naprawdę bardzo wielkiej ilości osób. Jak to się dzieje? To jest niebywałe.
No myślę, że tak naprawdę wielkim sukcesem tego programu jest nie tylko to, jak my staramy się go pokazać, jak my staramy się pokazać te historie, ale właśnie bohaterowie tych historii, bo to są ludzie, którzy mają poczucie ogromnej krzywdy i zostali skrzywdzeni przez swoje państwo tak naprawdę, przez organy tego państwa i urzędników. I mówią nam, przecież urzędnicy są nie tylko po to, żeby nas kontrolować, żeby szukać dziury w całym, ale także po to, żeby nam pomagać. Jeżeli tego nie robią, popełniają błędy i jeszcze nie ponoszą za to odpowiedzialności, no to właśnie tworzą państwo w państwie. I myślę, że ten program tak naprawdę nie tylko pokazuje złe prawo, błędy urzędników, ale pokazuje ludzkie też dramaty, które z tego wynikają. I to nie jest problem, ktoś nie ma problemu dlatego, że sąsiad zrobił mu krzywdę albo jakiś inny zły człowiek, tylko jego państwo, organy tego państwa, urzędnicy, sędziowie, prokuratorzy, do których powinni mieć zaufanie, którzy też powinni im pomagać, robią im krzywdę. I myślę, że poczucie ludzi, że cały czas w tym kraju, niestety zbyt dużo mamy takich przypadków i każdy boi się jeszcze urzędnika, bo ja to widzę. Ludzie nawet pytają, pan się nie boi prowadzić tego programu?
No właśnie to jest bardzo duża odwaga.
No, bez przesady, ale rzeczywiście zacząłem się kiedyś nad tym zastanawiać. Ludzie mówią, pytają mnie, zaczepiają gdzieś nawet w sklepie, mówią, pan się nie boi? A najczęściej są to starsi ludzie, którzy już swoje przeżyli i doświadczenie mają. Ja mówię, no bez przesady, mój Boże, co ja mogę, ja nic nie zrobiłem, tak? Nic mi nie można zrobić, no ale rzeczywiście zastanawiam się potem, mówię, to ja już może nie będę przechodził nigdy na czerwonym świetle, tylko zawsze na zielonym i tak dalej, i tak dalej. Nie mówiąc zupełnie poważnie. To jest sukcesem tego programu ogromnym jest przede wszystkim ludzka historia i bohaterowie, którzy nie boją się też mówić o swoich emocjach, a często, nie ukrywajmy, za ich problemami stoją dramaty. Rodzina się rozpada, córka ma o coś pretensje, żona odchodzi i tak dalej, i tak dalej. Bankructwa firmy, bez pieniędzy nie da się wyżyć. No i ogromna też zasługa reporterów, bo ja jestem gdzieś na szpicy, mnie widać w programie, ale wielką robotę robią nasi reporterzy, którzy jadą w teren i czasami nawet kilka tygodni badają sprawę. Myślę, że jak to wszystko bierzemy do kupy, no to wtedy mamy fajny efekt i cieszę się, że się ludziom to podoba.
Ilu ludziom pomogliście tak naprawdę? Ilu ludziom pomogliście?
Trudno powiedzieć na konkretnych przypadkach, bo my nie możemy, ani ja jako prowadzący, ani reporterzy nie mogą podejść do prokuratora i powiedzieć, proszę rzetelnie zbadać tę sprawę. Nie mogą pójść do urzędnika skarbowego i powiedzieć, niech pan Kowalskiemu tą sprawę przyjrzy się raz jeszcze, może da się to załatwić. Nie możemy pójść do sędziego i powiedzieć, niech pan wyda sprawiedliwy wyrok. Ale przez to, że nasze kamery tam są, a w nowej odsłonie programu będziemy wracać do starych historii. Będziemy wracać do tych historii i pytać nie tylko ludzi, bohaterów tych programów, co się u was zmieniło, ale także urzędników, dlaczego nic w tej sprawie do tej pory nie zrobiono. Dlaczego nikt im nie pomógł? Dlaczego ta sprawa dalej wygląda tak źle? Będziemy wracać, będziemy pytać wszystkie instytucje w tym kraju, dlaczego nikt nie pomógł? Być może Rzecznik Praw Obywatelskich mógł coś zrobić, być może minister sprawiedliwości, być może prokurator generalny, być może Ministerstwo Finansów i tak dalej. Będziemy wracać do spraw, ale też będziemy pokazywać pozytywne oczywiście aspekty. Jeżeli komuś coś powiodło. Ostatnio na przykład, kiedy rozmawialiśmy o problemie pedofilii, tego, że przepisy tak naprawdę na pewnym etapie powodują przedawnienie karalności tego przestępstwa i pedofil, mimo że mamy 100% dowody, będzie już niewinny do końca swoich dni. Na komisji sejmowej, Komisji Sprawiedliwości, kiedy rozmawiano o zmianie tych przepisów, posłowie cytowali fragmenty naszego programu i mówili, jak mówił mąż na przykład bohaterki, ofiary w programie takim i takim w Polsacie, to wygląda tak, tak i tak. Więc myślę, że to też jest ogromny sukces.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Wielkie dzięki.